Halo, halo, cześć, dzień dobry, z tej strony Jelonxx i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj ze mną jest mój kolega, przywitaj się.
Siemandero.
Dzień dobry. I dzisiaj gramy sobie challenge taki, jak zaproponował w poprzednim odcinku w komentarzu, że czyli tylko loot z łowisk, łowienia challenge. Zasady są takie, że jakby nady można, uznaliśmy to jako dobre, ale już takich broni, no to wiecie już, że nie można. Pamiętajcie, żeby zostawić subika z dzwonkiem oraz łapkę w górę na dole tego filmu. A my już przechodzimy dalej do głównej części. Dawaj, lecimy ten.
Lecimy tutaj tą taką wysepkę.
Jak coś można, tutaj mojego kolegę słabo trochę słychać, ponieważ jakby tak są zawsze, jak nagrywam film, zawsze muszę przyciszać sobie mega Fortnite'a i tak to wychodzi. Ale powiedz coś.
Kocham Fortnite. Kocham Fortnite.
Czekaj. O, to powiedz coś.
Zony idol.
No to chyba tak to słychać. Dobra, mamy tu harpun, proszę.
Nie ma.
Pierwsza, druga. Kurde, też nie. No dobra. <clears throat> Ale też, znaczy, loot z szarka chyba też się nie zalicza, bo to jest trochę, będzie trochę takie oszukane. Ale już z takich łowisk, no to jak najbardziej.
O, niebieski kolor.
O. Dobra, to jesteśmy po lekkiej przerwie jakby u nas, no to
W problemach technicznych.
po problemach technicznych, ale już jesteśmy po krótkiej dla was przerwie.
Synek. Jak ja ci...
Mamy troszkę kłopoty tutaj, ale zaraz może sobie z nich poradzimy. Ale no, wychodzi dobrze, niestety. No, oho, ho.
Chyba nie.
No to jeszcze większe mamy problemy.
No chyba nie. Dobra, mam cegły, to się będę budował.
Brawo. Jeszcze drugi.
Boże, jaki jest.
Oho! Rekin go zabije!
Rekin go zabił.
<laughs> Nie, zabiło go chyba drzewo.
Drzewo go mamy.
No.
Pa, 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 pam.
Suu.
Muchas gracias a prisión es para nosotros.
Ale teraz mogę tylko nacisnąć sobie. Nie muszę trzymać.
Tak? U nas jest tak, że wolno trzymać. No, z tego co ja wiem. Z tego co mnie można trzymać.
Nie, chłop jestem, chłop jestem, chłop jestem. Dobra.
Dobra. O, samochód.
Szybki bot.
Ej, a pistolecik się liczy?
Są tu chłopy jest.
Dobra, proszę widzowie za...
Ej, no co jest, kurwa? Uciekaj, no uciekaj.
A kolejny, drugi. Dobra. No cóż. Nie udało się, ale nie udało się ten challenge, to lecimy z drugą próbą.
Zimno.
Dobra, już jesteśmy w kolejnej rundce, w kolejnej szansy i chyba już ostatniej. Bo tam nie wiem, czy nam się zmieści jeszcze w montażu i tak dalej. Ale powinno się, znaczy w montażu, no w plikach i tak dalej, żeby się to zapisało. Trochę przeszliśmy tutaj transformację, ja przeszedłem skina, ale wszystko jest tak samo. Dobra, to polećmy. O kurde, może nie tam, może tu.
Albo tu.
To gdzie?
No tutaj, gdzie zaznaczyłem.
Dobra. To tam. Pa, pa, para, pa, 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 pa.
Bara, bara.
W ogóle chyba niedługo będzie Hala Hailey. I piszcie w komentarzach, na kogo głosujecie, kogo typujecie. Moim faworytem jest oczywiście Zony, bo tego nie da się nie powiedzieć.
Szczyje.
W ogóle niedługo święto. Napiszcie, czy się cieszycie też. Bo to pewnie będzie ostatni mój filmik do świąt. Ale... Dobra, tutaj, o dobra, tutaj są wędki i tak dalej.
Ile tu jest łowisk? I chłopów mamy.
Tu.
Mamy towarzystwo.
No to trzeba coś szybko złowić. O nie no, wędka, dlaczego mi harpun nie chce dać?
Mam harpun.
No nie, ryba słona.
Snajperka.
Kurde, kurde. Dobra, dobra, jest łowiska. Nie trafiłem. Zarąbiście. O, kolejna. Nie, no nie mów, że to jednak mi się... <sighs> Przewidziało mi się zarąbiście.
Kolejny harpun.
Mogę?
Co?
Mogę harpun?
Ale bo mi się tamten skończył po prostu.
A dobra.
Nie mam nowy. Ale masz jak chcesz.
Nie, spoko, bierz, bierz tam, jak nie masz. O, aha, nowe miejsce, fajnie, spoko. 50 pedek do kolejnego. Wypadło ci?
No, złoty z tego, z łowienia. No fake. No fake, fuck, okay.
No scam. 100%, 100% real, no cap, no scam. O, niebieski pistolecik. I fioletowy znaczy się.
Masz.
Złotą snajperkę mogę?
Jeszcze ja. Chodźmy, mam 5 medus.
Dobra. Dobra, to czekaj. O, pompa, jej! A nie, dobra, nie ma już tego łowiska, no to lecimy. Wii.
Zapraszam.
Nie. Fuck. Bum, bum. Dziękuję. Może polecimy na... A nie, dobra. To może dawaj na statuę, dobra? Bo strefa jest mega daleko.
Statuę wolności.
No, statuę fundamentalną.
Statuę męskości. Chłopy.
Gdzie? Gdzie? A tam się walą.
U góry tutaj.
Ta? O, okej.
Krzaku, w krzaku tu.
Który, dobra. A w tym.
Każda biedronka to sklep.
No, słuchaj, nie, w domku, w domku, w domku są.
Masz chłopów?
Ta, w tym domku. A to jest chyba solo jest chłop. O Jezu, on ma PMA.
Od boku, od boku.
Się leczy.
Dobra, wchodź.
A co? A nie, gdzie on jest? A tam! Dead.
Dobra, brawo.
Dobra.
No nie, takie broń, takie broń.
Leczę, leczę. Ja czekaj, nie leczę niczym do leczenia. Trzymaj. Dobra.
Thank you, thank you. My brother.
Na razie nie będę brał rybek koksu. Czy co? Ej, dasz ammo do snajpy, proszę.
Snajpy masz.
Dobra, dzięki.
Fioletowy kruk. No nie, no nie. Jakie rarytasy.
Kurde, może. Zresztą, no, nie wiem, napiszcie widzowie, czy spodobałby się wam pomysł kolejnego odcinka, na przykład też z moim kolegą tutaj. Na przykład tylko loot z kruków. Może coś takiego.
Albo na przykład tylko egzotyki.
O. Bo jeszcze takiego, nie?
Chłopy ze snajpy?
No, tam. No co? No.
24, 24.
Dostałeś.
Dostałem snajpę, ale nic się nie dzieje.
Dobra, o. Siema, byku. On ma PMA.
Hubert, nie gin.
On ma tak mało. I on ma dużo.
Brawo.
O, ale heada wyrwał. Przepraszam, widzowie, że się tak wydarłem, ale... O.
Dobra. Strefa może, co?
Oho, masz rację.
Miałem 4 płaszczaki, więc spokojnie.
Dobra, ja mam dwa. Ja się muszę uleczyć ten. Dobra. Czekaj, to ja zbiorę, bo dobra.
No dobra, to masz.
Dzięki. Dobra, i lecimy tym, lecimy tym.
Siorbo ryb. Na grubego lecimy i możemy iść.
Kurde, bo trochę daleko jest strefa. Aż tu.
Mhm. Możemy po drodze wziąć Spidermany.
Fuck, sorry.
Dobra, dobra.
Na samą górę. Dobra.
Sobie lecę po Spidermany tutaj.
No, ja tak samo, ja tak samo.
Pamiętaj o HP tylko.
Tak, no.
Masz, żryj to.
No.
A dobra, to daję, to też.
Nic nie można przeładować.
Żaby dają tego.
To pota.
Gdzie one są?
Masz?
Masz jakieś?
No, ja mam.
Co bierz?
Masz siorborybę jedną.
Bo ja nie mam.
Oho.
Dobra, leć, leć do strefy.
Czy
Ja mam ryby, ja mam ryby.
masz tu ten namiot? O, profesjonalna wędka, zarąbiście jeszcze na takie miejsce. O, dobra, tu już jest strefa, to tam nas. Oho, jeszcze chłopy. No to zarąbiście. Żeby tylko nie wejść.
No i koniec challenge.
Dawaj, wynajmij sobie namiot, wynajmij sobie namiot.
Czekaj, bo chłop jest przy mnie idealnie.
Gdzie?
Tu miałem kroki. Albo twój od namiotu.
Ta, namiot.
Czekaj, to ja się uleczę namiotem.
<clears throat> Dobra. Nie, fioletowy MK7, kurczę.
Takie rarytasy, a my nie możemy.
Dobra, jest. Poty.
Dobra.
A no, są tu, leją się. Ty masz w ogóle jakąś pompę albo coś PM, coś takiego?
Mam. Mam pompę.
Dobra. Ja ich tam na plecy im wbijam. Ej kurde, a świetliki byśmy zaliczyli? Czy... Nie, no dobra, żeby nie było tak.
Musimy przejąć te Spidermany. Już trafił.
Dead!
Dobra, leży.
Miał Spidermana.
Drugi ma mało, drugi ma mało, drugi ma mało.
Lećmy tutaj.
To ty.
Nie, ale ma deda. Proszę, uleczysz?
Chodź, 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 chodź.
I bierzemy te... Mam 3 launchpady. Oho. Dobra. Żeby teraz...
Ty bierzesz jednego Spidermana i do drugiego.
Ja mam.
A ty masz.
Ja biorę Fuck, nie to.
A ja biorę mgiełkę.
Niż to, ja mam launchpada. Chodź. Nie!
No kurde.
Czekaj.
Słyszałeś to?
Dobra.
Jeszcze masz jednego?
Ta, mam 3.
Bogaty. Ale już nie stawiaj.
Dobra. Ale dobrze jak na razie idzie. Dobrze, bardzo dobrze.
No mamy już 5 fragów razem.
Ile masz?
No ja mam jeden, ty masz 4.
No to dobra.
A ja mam maców dużo. Chcesz?
Challenge już na pewno udany, ale czego się tam nie robi, winów dla widzów, to tam. To ja muszę to. Dobra. Strefa dobra, ale się zesrałem. Chłopy?
Co?
Dzień dobry. Jezu, myślałem, że to chłopy już miałem walić w tego gokarda.
Dobra, nie podjeżdżaj tu. Tu jest tylko jeden. Ale jednak dwa.
Siema.
Hubert, schować się.
Launchpad może? W kolejnej strefie?
Czekaj, czekaj do mnie. Wjeżdżają we mnie, wjeżdżają.
Chodź, chodź, chodź. Tyły. Na plecy im wchodzimy.
Masz postawić tego launchpada.
Dobra, no to postawię, wiesz.
Ale chodź do mnie, chodź do mnie.
Znaczy tutaj postawiłem już. I dawaj
Leć tam gdzieś do strefy.
na górkę, chodź za mną.
Spamują do ciebie.
Ja widzę. A nikt nie walnął. Okej, nikt nie trafia.
Co, ale Artury. Dobra, chodź, chodź, chodź.
A ty... Nowy team tam jest. Nie! Nie!
Chodź się uleczyć. Ty.
Ja bym wam to teraz widzowie to puścił w slow motion jakieś 15 razy, ale nie umiem.
Masz potki.
Dobra, czekaj, pyk, dobra.
One są tu.
Nie, to. Mamy top 5 już. Oni nie są jakoś za dobrzy.
Nie mają strefy, to jest najlepsze.
Dobra, ej, trzymamy ich w strefę.
Mam jedno z lepszych miejsc do.
No nie. Nie umiem walić ze snajperki.
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Oho, dostałem z boku.
Chodź, chodź, Hubert, Hubert.
Z górki kolejny walą. Z tamtej.
Wejdź tu do mnie, wejdź tu do mnie.
Czekaj, ja idę po potkę.
Łapie się podyki.
Dobra. Wasiliki, winiary.
Walą jakieś suki.
No, ej, dobra, tam są.
Oni mają strefę, co nie? Mają.
Ale oni są, ale się turtluje. Dawaj chłopie, double edit wyjdzie ci. Dawaj byku. Nadal tam się... O, tam są. Jeszcze, a nie, dobra, poszli sobie. Czyli dawaj, zobaczymy na tamtych. Idzie, idzie.
Ja mam.
Ej, pa, ej, o, możemy go podjechać, bo on nie jest za dobrym graczem.
A jest top 8 w ogóle.
No, no, no. Podjeżdżamy ich?
6 osób zostało.
Podjeżdżamy ich, bo takie borowiczki, no, podgrzybki to tam są.
Grzybki. Smakowicie to brzmi.
To lecimy. Chapnąć. Dawaj, dawaj na siu. Bo to jest mega dobry moment.
Są dwóch.
Widzę. Dostał.
Jeden ma mało, jeden ma biało, ale ja też. Lecz się mgiełką.
Ten drugi już jest lepszy od tego. Wyszedł. Aha.
Zawsze pis. O, jaki on jest spocony ten chłop.
Dobra.
Leży.
Brawo, e!
Ale dostał bombę. O Boże.
Brawo. Ten drugi też już zedł, więc...
Jezu, taka jest soczysta broń.
Nie miał nic, jak coś ten drugi do leczenia.
No, oni mieli tylko potki. I ten.
A tam ci nadal tam siedzą, widzisz?
No.
A, ej, oni walą do tych. Tak! Tam dostał główkę!
Jej.
Tam dostał główkę! Lecimy do nich. Miłosz, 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 miłosz. To jest tak.
Spidermanem.
O Boże, jaką główkę chłop wyrwał. Dead.
Ale jest bardziej mam HP.
Ta.
Dobra. Masz jakieś potki? Nie masz potek, co nie?
Nie, nie, nie.
A są... Ostatnia dwójka.
Jest tu. Ci też nie są za dobrzy.
Ja sobie.
O nie, dostałem.
No ja dostałem od nich. Uber, bo ty giniesz i ja ginę.
No.
Leży jeden.
Brawo.
Ja mam taki.
No nie, ale dostał, co? Dostał, oho, dostał ze snajperki chyba, ale nie widziałem. Dawaj.
Robisz. On ma malutko.
Hubert.
Dostał ode mnie. Albo tamten drugi to był. No nie wiem, dostawali w każdym razie. Oni odstawają od to. Nie. Brawo!
Jest!
Widzowie, udał się nam ten challenge. Widzowie, mamy to.
Pokrzywam widzowie.
Zostawcie łapkę i suba z dzwonkiem za to, co tutaj Miłosz robi.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Pamiętajcie, żeby zostawić jeszcze raz subika z dzwonkiem i łapkę w górę. No i cześć!